Cześć. Tym razem będzie ucieczka z trójkąta. Dobra do MMA i dobra do brazylijskiego jiu-jitsu, bo zostaje się z góry, rozpina się te nogi, no i można przechodzić od razu tą gardę dla niego, nie? I to jest właśnie ze specjalną dedykacją dla Iwana, który odklepał trójkąt na ostatnich zawodach i żeby się w końcu nauczył uciekać z tego trójkąta, nie? Dobra, no to lecimy. Już jeżeli kolega mnie złapie, tutaj, hop, i ten trójkąt już jest złapany, nie? Pierwsza rzecz, ja nie mogę dać tej ręki przyłożyć tutaj. On będzie się starał to zrobić, dlatego muszę tą rękę złapać. Łapię tą rękę z góry w ten sposób. Jeżeli będę łapał tak, to on może wyciągnąć ją do balachy. Pach. O tu jak będę trzymał, no wyciągnij do balachy. O właśnie, tu. Tylko muszę trzymać tutaj. Staraj się ją przekładać gdzieś czy coś. Jest już ciężko. Kolanami jestem pod biodrami. I teraz tak, jeżeli mam rękę tą włożoną tutaj, to muszę na tą nogę stanąć. W ten sposób. Jak najgłębiej. Tak. Przejdź tutaj teraz. O tu. I teraz nie mogę wstawać do góry, tylko muszę stanąć do boku. Troszeczkę bardziej z tej strony. O tutaj. Kolanem idę w stronę ręki, jakby w stronę pępka dla niego. Hop. W ten sposób tu. I teraz ta ręka tu, ta ręka tu. Prostuję się do góry. On powinien rozpiąć te nogi w ten sposób. Przechodzę raz, łapię, mogę bić, albo przechodzić do leg draga, albo przechodzić gardę. Jeszcze raz sam ruch. Jesteśmy tutaj, on łapie trójkąt, podchodzę, łapię w ten sposób tu. Głowa do góry cały czas, nogi pod biodra. Wstaję tu i przechodzę tu. I tutaj już się robi szczelina. Teraz jedna ręka tu, druga ręka tu. Głowa do góry, plecy do tyłu, a ręce do przodu. Pach, w ten sposób. Muszę wstać do góry, żeby też omoplata nie poszła żadna teraz tutaj, nie? I już jestem, hop. Wybijam go bioderkami. Hula hop. Robię ścisło, łapię za nogę. I tutaj mam już bardzo dużo opcji. Albo bicie, przechodzenie do leg draga. Mogę przechodzić tą nogą tutaj i wskakiwać do leg locków jakichś. Czy łapać tu, hop. To jest już bardzo dużo rzeczy. Dzięki, na razie.